Witamy Was w naszym, w Waszym punkcie szczepień. Wrocław to miasto akademickie. Chcemy, abyście do nas wrócili. Najprostszy sposób, żeby to zrobić, to się zaszczepić. Chodźcie za mną. Pierwszy punkt. Rejestracja. Przyjdźcie do nas ze swoimi kwestionariuszami. Pamiętajcie o tym, że przyspieszy to cały proces. Jest Was dużo, chcemy, aby cały proces przebiegł szybko i efektywnie. To nam bardzo pomoże, ale spokojnie, jeśli zapomnicie, macie możliwość wypełnienia formularza. Chodźcie dalej. Tu będzie następowała kwalifikacja medyczna. Jeśli macie wątpliwości, zapytajcie, zadajcie pytanie lekarzowi. Na pewno na nie odpowiemy. Jeśli tylko wasz stan zdrowia umożliwi przyjęcie szczepionki, zaszczepimy was. Najważniejszy punkt programu. Szczepienie. To w tym miejscu podamy Wam szczepionkę. Pamiętajcie, po szczepieniu zostajemy piętnaście minut. Chcemy zadbać o Wasze bezpieczeństwo. Jeśli poczujecie się źle, powiedzcie nam. Na pewno Wam pomożemy. Miejsce oczekiwania. Miejsca jest bardzo dużo. Mamy nadzieję, że pogoda nam dopisze. Bądźcie, bądźcie razem z nami, bądźcie, zaszczepcie się. Drodzy studenci, zdajcie egzamin z odpowiedzialności. Zaszczepcie się.